Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj sobie zrobimy e, pomarańczowy miks tutaj dla gołąbków. E, miks dosyć może być taki kontrowersyjny, troszeczkę mm, może ktoś tam się puknąć w głowę, co on daje gołębiom. E, no tutaj, tutaj dosyć taki mm, nieoczywisty, egzotyczny miks przewiduję dzisiaj dla gołąbków.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Mam tutaj kefir, który trafia do naszego pojemnika. No myślę, że tutaj jest jakieś, nie wiem, około stu pięćdziesięciu mililitrów do dwustu maksymalnie. No i, i kefir tutaj jest bazą praktycznie, no można tak powiedzieć, bazą naszego miksu.